Czym się zmienia bieg?
R B i L B.
O Jezu, o Jezu! Rzuciłem wsteczny jakiś.
<laughs>
O! A bo to prosto mi jedzie, ty, co to jest?
Udało nam się wejść do, do, do N F S-a Unbound wspólnie. Po takim czasie.
No, no niestety.
Szczęść Boże, o tej porze ścigać się nielegalnie każdy może.
Nie ma...
Wi- Witajcie, ja jestem Mielu, a dzisiaj ze mną Pasik i gramy w Need for Speed Unbound. <laughs>
Ale, ale to słychać nas, o co chodzi?
No, chyba na to, nie wiem tego. Chyb-, nie, to,
No bo tam głośniczek jest na górze, się wyświetla.
no chyba to jest czat głosowy, ale czy on działa, to ja, ja raczej nie wiem. Okej, zdobyłam punkty za prędkość, więcej drift, driftujesz, kolizję, anuluj mnożnik. O kurde, znawca driftu.
O Jezu, drift! O Jezu, wiesz, wiesz co tu się wyrabia z tym?
To będzie, to, to będzie zabawne.
Tak.
Dobra. Dobra, Pasik.
No nie, nie! To jest drift! O Jezu, ja już widzę, co to się tu dzieje. One się ślizgają. Ale da się opanować tego Mustanga, bo jak korwetą jechałem, to przypał był masakryczny.
Jakby tutaj ciągle L T było wciśnięte, nie?
To?
Jakby tutaj... Kurde, nie, nie wyrobiłem się na zakręcie, fuck.
A bo jakbyś mówił w kościele, taki pogłos jest.
Serio?
No, tak echo straszne. Ale to się zadziało od kiedy weszliśmy razem do gry. Tak to było okej. Znaczy nie przeszkadza mi to bardzo.
Ja, ja, ci, ja cię w ogóle przez czat głosowy nie słyszę, stary.
Może przez grę nawijasz?
Kurde, no i dupa. Kurde, jak już dawno nie grałem w Unbounda, ja tutaj nie ogarniam podstaw roz...
Nie.
tej gry. Chyba będę na ostatnim miejscu. I ty przynajmniej jesteś na szóstym.
Co mówisz?
No, jestem na ostatnim miejscu.
Nie przesadzaj.
Ale to... Ale to się ślizga, ja walę.
I tak lepiej niż korwetka, to przynajmniej ciężki samochód jest. A la muscle car, coś takiego.
Ogólnie moja taktyka jest tutaj, że naj...
No rzuca nieźle tym dziadem.
Drift tutaj łapać nie umiem. No, zły i zły, i zły kierunek. <laughs>
No. Ej, nie jest źle, może będę piąty nawet.
A, jebłem. Dobra, dobra, trzeba się skupić, kurde, bo tu... Nie ogarniam!
Człowieku, to jest gra dla... Nie wiem kogo w sumie. Ciężko te drifty tu robić, to fakt, bo, bo to jest tak zrobione właśnie, żebyś nie umiał. O nie, taki ładny drift i do dupy se poszedł. O nie, nie. Czemu? Ominięto punkt kontrolny, what the hell.
<laughs> Ale to jest komedia.
To prawda.
Chłopie, ja tu... Pff. Ziomek też pomyślał o tym samym, skręcił w ten, w ten sam zakręt.
Lol.
No nie, ja tu nie umiem skręcać, no. Co to jest? Pff, walę się, kurde, o.
Dlaczego nie dodaje mi punktów za drift, który zrobiłem? Co prawda źle, ale no zrobiłem go. Anuluje mi punkt, tak się tylko brutal albo F
Ty, stary, ja chyba, ja chyba znam technikę. Podczas zakrętów puszczaj gaz.
Ale ja zawsze tak robię, stary, ja tylko, wiesz, oczywiście tego nie trzymam. Lekko jeszcze nawet przyhamowuję. O nie, ale mnie wyprzedził ten gnój. Pięć kafla punktów więcej niż ja. Jak śmiał w ogóle, jak śmie śmieć takie rzeczy robić.
Ja już chyba, ja już chyba ogarnąłem driftowanie tutaj.
No nie byłbym taki pewny.
Znaczy ja już o, o, mniej więcej ogarnąłem. Myślę, że... Dobra, uwaga. Cyk!
Ale, ale trzaska punkty ten chłop przede mną, a myślałem, że go już, że go już pod ten dogonię.
Nie, co ty, nie ma, nie ma opcji.
Nitro od razu cię prostuje na zakręcie. Jak jesteś w zakręcie i chcesz szybko się, wiesz, na prostą, to nitro klikasz.
Tak, tak, wiem, ogarnąłem. To już nawet z kampanii ogarnąłem, także.
Ty mam szansę go ten dziada upolować. Ale zrobił teraz, kurde, drifta, nie dogonię go.
Nie ma opcji nawet.
Ja może przynajmniej... Ja może przynajmniej spróbuję z szóstego miejsca wyjść. O, nie wyrobię się na zakręcie. No, wiadomo. Chłopie, jak ja za auto coupé nie byłbym w stanie wsiąść nawet.
Co?
Ja nie, ja nie jestem w stanie prowadzić auta coupé, a ja myślę, a już chłopie myślę, żeby sobie kupić motor.
Lol.
O, fajnie, że driftujesz tym razem dobrze, szkoda, że w złą stronę.
No. Ej, dobra, dobra, już w miarę, już w miarę powiedzmy, że system ogarnęłem.
Fucking hell. Nie, nie masz, nie ma szans. Gdzie, jak jedziesz?
Ale jestem piąty, nie jest najgorzej.
No to jeszcze i tak daleko do perfekcji. Dobrze, że zrywu użyłem tu tak naprawdę. O, teraz był piękny. Teraz był piękny drifcik. No i siódme miejsce. A nie, jeszcze...
Dobra, piąte. Uuu, lala, dziewięćdziesiąt ka.
O! Si siódme, siódme miejsce. Siódma miejscowa.
A może czwarte bym miał nawet. Ale ja nie umiem tu jeździć.
No fakt.
No, nowicjusz. O nie! O nie! osiemset punktów mnie wyprzedził! Ty śmieciu.
O kurde.
O Jezu, zrobił na sam koniec.
To nieźle.
Chleb. Mm. No i dwa takie głąby najniżej. To jest jakiś czarnuch.
<laughs>
Ej, dwadzieścia sześć kafla dostałem.
O, dobrze, przynajmniej jakiś tutaj profit masz mimo wszystko. Dobra, ja wychodzę z tej listy, nie wiem jak ty.
Dobra.
I idziemy spróbować yy, grać jak jakiś, nie wiem, draft racing, spróbujemy.
Nie chcę drag, nie lubię tego. Nie cierpię dragów. W żadnej części ich nie lubiłem.
Nie lubisz dragów?
Nie.
O, kłamiesz mi w żywe oczy.
Jedy-, jedyny wyścig, którego nienawidzę w całej serii.
Kłamiesz mi, kłamiesz mi w żywe oczy, jak można dragów nie lubić?
No i dobra, dobra.
Dobra. Yy... Dobra, dodam ci, dodam ci jeszcze raz.
Dobra.
Zaproszenie udane. Wysłałem ci zaproszenie. Dołącz.
Ignoruj.
Ty, ty...
<laughs>
Kuźwa! Nie denerwuj mnie. Dobra.
Ty, echo! Weź z kościoła wyjdź z piwnicy.
Dawaj P... Dawaj P V P... Dawaj P V P.
Dobra.
Drift Pro. Wyścigi drag, wszystkie klasy.
Nie chcę dragów, kurde, weź jakiś sprint.
Wziąłem, wziąłem wszystkie klasy. Nie, nie znam się tutaj na trybach, więc ni niestety, ale lipa.
Mhm, dobra. O Jezu, król driftu, no wy śmiecie znowu.
Kurde, czemu?
<laughs> Czemu?
Czemu? Bo nie ma dżemu.
Ten drift byłby fajny, jeśli był tak, jeśli by był taki jak na singlu. A tu jest jakiś kurwa ślizgasz się nie wiadomo czemu.
Niczym jak, mydel, niczym jak mydelniczki po mokrych kafelkach w łazience.
Na przykład. O Jezu, na pierwszym levelu nobek jakiś, to ciebie rozwalę i tego Coltsbrecher YouTube. Do piachu idziecie.
A, czy ich rozwalisz, Pasik, przy czternastym levelu?
O! Nie czekaj, dzisiaj go wbiłem. <laughs> Bo pięć godzin siedzę gram w to.
Heh.
Bo mnie wciągnęło.
No kurde.
O, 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 Lambo daj mi. O, chcę.
Ja mam, Lam, ja mam Lambor, Lamborghini Huracan. Ale ja chyba...
Patrz, każdy ma Lamborghini.
Albo to chyba jest auto, które y, każdy dosta dostaje y, w, rama, w ramach tego, że jakby na przykład ktoś nie miałby auta danej klasy, nie?
O Jezu, ale to średnio do driftowania jest. Już to szybkie jest cholerstwo. Och Jezu, ta gra na średnich detalach wygląda przepięknie i na, i na wysokim skalowaniu rozdzielczości.
Chłopie, ja gram na niskich i się cieszę. I na D L S S.
Wiesz, że skalowanie rozdzielczości gra największą rolę w tym, jak gra wygląda.
No w sumie racja.
Jak, pod, jak podbijesz ze stu tak na sto pięćdziesiąt, to jak żyleta jest gra.
Wow! Resetuj na torze, dobra. No i wypadłem poza tor, no. Pięknie. Już to, już widzę, że to wygram. Dobra, ale tym przynajmniej się driftuje nieco lepiej. No dobra, a, no, no dobra, cofam to.
No i chuj. Chuj bombki strzelił.
Chuj bombki strzeli.
<laughs> Normalnie mówię, mamo. Ty uważaj.
O nie, przypieprzyłem i dwa tysiące punktów w dupkę poszło.
Ja chyba w ogóle nie będę w stanie żadnych chyba punktów nabić. Ja w ogóle nie ogarniam, nie ogarniam tej gry.
Nie dramatyzuj. Po prostu nie umiesz grać.
Kurwa, drift. Kurwa, drifterzy.
Idź, graj w T T, Battlefieldy swoje.
Wiesz, to chyba nawet tak zrobię.
<laughs>
Ale dobrze, przynajmniej w, w tym multiplayerze staty twoje aż tak się nie liczą.
To prawda.
Dobrze, dobrze to jest, dobrze to jest dla fanu.
Tak, no, dlatego ja nie, dlatego ja lubię N F S-y, bo są to gry bez spiny i gram sobie samemu i to jest gra na pięćset miliardów razy, bo się nigdy nie nudzi, bo co się nudzi w wyścigach i one i tak są liniowe, jakby brać pod uwagę to. Ale wiesz, nie masz fabuły na raz, tylko masz jeżdżenie.
No nie, no jed... Jak to jeździ jak jakaś... To naprawdę jeździ jak, yy, nie wiem... Jakaś mydelniczka. Jak to nawet nie skręca.
Bardzo dobrze skręca.
No właśnie chujowo skręca.
O Jezu, po co ja puściłem nitro na zakręcie? O Boże, wybacz mi to.
Dobra, troszeczkę... To... A, że trzeba regulować to, te, tego skręta trochę, dobra. Trochę się wspomagać tym nitrem, dobra.
Jak ominięto punkt kontrolny, jak smyrnąłem.
A, Pasik, ty to lubisz smyrać. To prawda.
No a jak? Innej opcji nie ma. Nie widzę, nie przewiduję.
Ominięto punkt kontrolny. Twoją starą ominąłem.
Niedobrze. Nadrabiaj zaległości.
No, do, do szkoły jazdy. Dobra. To już mi wyszło całkiem. No dobra, to już nie.
Ale mnie ząb okrutnie boli. Matko, jutro na szczęście do dentysty idę. Naprawi go.
O, ty już ogarnąłem. Po prostu, po prostu przed zakrętem nie dawać gazu. I dopiero na zakręcie gaz. Ogarnąłem, chłopie.
No to luks. O Jezu, ja przypieprzyłem z całej siły. Czołówkę zrobiłem.
O nie, nie, nie!
Ogarnął. Haha!
Ta. Ale przynajmniej mam dwadzieścia tysięcy. Przynajmniej staram się ciebie tylko już dogonić mniej więcej. Marne szanse, ale...
No ja też jestem w to gównem.
Resetuj na torze. Nie no, już nie ma szans. Kolejny wyścig skończy na siódmej pozycji. Nie ma co.
No ja też nie jestem zadowolony z siódmej. Mogło być lepiej.
Dobra, jest lepiej. Jest lepiej. Radzę sobie! To już nie wyrobiłem.
No i minąłem to punkt kontrolny, a flet ci w tyłek.
<laughs> Dobra, wyrobiłem się w miarę możliwości na tym zakręcie. Jest!
No nie, no kurczę, belung. Co to się dzieje tu? Nie! No to srana gra gównem.
Pasik, dobrze się bawisz chyba.
Nie gram w nią już. No i znowu i przypieprzyłem gdzieś nie wiem gdzie.
Dobra, chłopie, spróbuj, spróbujemy zaraz drag racing.
Samochód zepsułem.
Poważnie da się zepsuć samochód na multiku?
Nie wiem, na, na solo się da.
Na solo się da, ale na multi?
Chyba do mety nie zdążę.
Ja też nie zdążę. dziesięć sekund.
Oh shit. No to pokazuje, na jakim poziomie jesteśmy tutaj gry.
Na pewno ty jesteś na większym. No i chuj.
sześćdziesiąt trzy.
<laughs> dwa tysiące dwadzieścia siedem tysięcy.
No.
<laughs>
No cóż.
Ale dobrze, przynajmniej jakieś minimalne nagrody są za to.
No, ale dwadzieścia pięć kafla w portfelu.
Ja już siedemdziesiąt jeden mam. Oh yeah. Kto się ściga?
Nie, dragi obesrane gównem, nie nienawidzę ich.
Okej. A nie, ścigam się moim Mitsubishi.
Co ja mam zrobić?
Yy, musisz bump, bumpery, yy, czy nie. Spusty musisz trzymać, żeby opony rozgrzać.
Czym się zmienia bieg?
R B i L B.
O Jezu, o Jezu! Wrzuciłem wsteczny jakiś.
<laughs>
O! A bo to prosto mi jedzie, ty, co to jest, co za gówno?
Tu masz... A, a i mała rada, Pasik. Nie kieruj, bo, yy, bo, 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 bo tu masz tylko wspomaganie, wspomaganie <laughs> kierowania.
Nie kieruję właśnie, już nie.
<coughs>
No i chuj.
Kurde.
Dzwon.
Ja już mam trzecią pozycję zaliczę.
Jak to? Już czas się odlicza, co to ma być? Nie dojadę, ty.
Trzecia pozycja. Nie dojedziesz. Jesteś czwarty.
To za gówno. Czemu nie ma sprintu albo, albo jakiegoś circuita? No przecież to jest... Czyli, że tor albo...
Czas.
No.
Dobra, i trzymasz się spusty, żeby, żeby rozgrzać opony. Dobra, zryw nitro, poziom drugi. Pasik się zacina ogonie.
O Jezu, oni mają od razu... Oni mają szybsze fury, to oni to wygrają. O chuj, prawie silnik zepsułem. O Jezu, jakie lagi, ty. Co to za ping? Co? Odbijam się od ciebie. Co to ma być w ogóle? Spowolniłeś mnie, dziadu. Przez jakiś błąd internetu. Bo wjechałem w ciebie, a ty speeda dostałeś do przodu.
Ja... Ale...
Co to ma być?
A! A, czyli... Yy... A, czyli walnąłem w ciebie i, i to spowodowało, że...
Zajechałeś mi drogę, zaje... no, zajechałeś mi drogę, przypieprzyłem w ciebie, zacząłem jechać powoli, a ty do przodu pojechałeś, lol.
<laughs> Wow. To niezły drag racing. Podoba mi się.
To, to niezły drag race.
Bardzo zbalansowany.
Fajnie, że dobiera samochody, które są no, na tyle mocniejsze, że to widać. Już to powinno być zrobione, że maksymalnie dwa trzy konie mechaniczne różnicy, żeby każdy miał tu szansę. Ty cheaty jakieś masz, bo ty dziwnie jeździsz.
No nie, ja jeszcze normalnie. Po prostu mają lepsze, po prostu lepsze fury mają po, najzwyczajniej w świecie.
Nie, podoba ci się.
O, Pasik. Nie! Nie dam ci wygrać. No nie! Pff. Ty gnoju.
A co on dostał chwilę jakiegoś?
Ty gnoju.
<laughs>
Nie ma.
Czwarte miejsce. No. To, to fajna gra. Ale czemu to się nie da żadnego, nie wiem, wyścigu takiego normalnego odpalić?
No ja wiem.
Spróbujmy, spróbujmy może ten. Spalić bez zrywu nitro. Aha, no to fajnie. No jak to? Czemu mi to skręca? To nieźle. To, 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 to naprawdę fajna... Fajna zabawa. Dobrze się bawię.
<laughs> No. No jakby mogło być inaczej. W takim świetnym towarzystwie.
No. Nawet wspomaganie kiero...
Elo.
Nawet wspomaganie kierowania tutaj nie działa, bo yy, chcesz tylko zmienić pas.
O, przegoniłem cię. dwudziesty drugi. O, to teraz to wszystko.
No. Teraz...
A mi się podoba nawet. Znaczy, bo nie lubię draga, ale ten drag tu jest zrobiony dobrze, bo ja faktycznie muszę tylko... Dobrze się ten samochód trzyma drogi. W Undergroundzie drugim tak nie było. Zjeżdżał strasznie, bo zjebane było. No tak, super, że pozwala, że dwóch typów zawsze jest szybszy.
O, ten oczywiście nitro se pierdzielnął. Nie wiadomo skąd on je w ogóle miał. O no i, je... i jeszcze jebłem.
<laughs>
No super.
Widziałem to. To już chyba pan przegrał.
No.
<laughs> Jedno pierdolnięcie, koniec.
Ta, dosłownie.
<laughs> O, a ja, a ja...
Dark Souls to jest, to jest Dark Souls na samochody.
To Dark Souls samochody, no.
Tak, jeden, jeden błąd, jedna, jedna pomyłka w walce i decyduje to o twoim zwycięstwie.
Tak, ale drag zawsze trochę na tym polegał.
No i oczywiście pierdzielną se nitro, no i za, zapierdziela z prędkością światła godną yy, strusia pędzi wiatra. Ale mi się zrymowało. Pasiek? Nie. Nie. Gnoju, nie. Typie, typie, ja i tak jestem na trzeciej pozycji.
<laughs> Haha, frajer.
Kurw. Ale... Ale...
Uuu, drugi!
A i tak... A i... A i tak mam...
Jakim cudem?
O kurde. Brawo.
O, trzeci jestem. Lol.
Brawo.
Nie wybrano baneru. Który jestem? Trzeci ostatecznie.
Ja byłem, ja byłem czwarty. Dobra, bar... Dobra, opuszczam tą listę.